Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pierwszy dzień po tygodniowej przerwie. Juny idzie do przedszkola. Mam nadzieję, że obędzie się bez zbędnych dramatów. No i mamy tak naprawdę sporo rzeczy jeszcze na dzisiaj przygotowanych. Także Was bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że się będzie podobało. Poranek kolejny. I już moja mała uczennica, przedszkolanka, malutka jest w gotowości. Jest bardzo szczęśliwa, ale <laughs> Tharong teraz przymierza nowy szyszak. Żółty. Czarny poszedł w wypożyczenie. W jasyr poszedł. To teraz będzie widoczna z daleka, bezpieczny na drodze, w komplecie z torebką. Pięknie, baby. You have like the set. Nice. Dobrze. Ruszamy do przedszkola. A tu, no właśnie, krówka taka przyszła sobie sama. Cielaczek i wcina. Kochanie, troszkę płakusia, ale jest dzielna dzisiaj, bardzo. Tylko mówi, że będzie tęskniła i że boi się, że po nią nie wrócimy. I to jest chyba największa bolączka. Już, kochanie, będzie dobrze, słonko. Do zobaczenia niedługo. Dobra, po prostu trzeba wsiąść i pojechać. Dzień przerwy od przedszkola. Po khmerskim Nowym Roku wraca taka nie do końca szczęśliwa, ale muszę powiedzieć, że już robi znacznie mniejsze dramaty, więc my sobie odjedziemy, żeby jak najmniej pobudzać jej emocje. Uznaję, że jak na tak długą przerwę to ostatecznie i tak było nie najgorzej. No to teraz cały dzień przed nami. W drodze powrotnej do domu zatrzymaliśmy się na śniadanie. Śniadanie Tharong, bo to dla mnie zdecydowanie za wczesna pora. Tharong tu sobie siedzi i czeka. A to jest ta pani tutaj dosłownie obok nas. I tu przygotowuje różne frykasy. Dzisiaj dużo, bo jesteśmy wcześnie. Ma tam w czym wybierać jest. Dobrze. Siedzenie przy stołach wspólnych, sharing. Jeśli chodzi o miejsce do jedzenia, bo tutaj to już raczej własny talerz.
Poznałem twój. I mówię, kurde, czy to ta maszyna czy nie?
<laughs>
I tak przelatuje? Jest Marcin.
Maciek z Natalią jechali na śniadanie, jechali do tego miejsca, gdzie zazwyczaj jemy na rogu, a jemy tam zazwyczaj dlatego, że jak jemy później, to tutaj już po prostu pani ma zamknięte. I dlatego też jeździmy tam, ale tam jedzenie jest wprawdzie bardzo dobre, ale tutaj pani ma też bardzo dobre.
I bliżej.
I jest bliżej po prostu, tak. Tam sobie wzięła tam ryż z jakimś mięskiem, ale są też zupy.
Tak, ale to... Tharong the yellow. Yellow noodle.
Yellow noodles.
No i dobra, i zamawiają sobie śniadanko. A dlaczego tak wcześnie się spotykamy? No bo zaraz będziemy jechali oglądać domy. Jakże oryginalnie? Tak. Oglądamy domy dla Natalii i dla Maćka, którzy chcą się przenieść tutaj na dłużej. No i właśnie będziemy szukali czegoś dla nich.
Może agencję otworzysz, bo to już któreś to już jest.
Myślę, rozważam. Rozważam. Wypożyczalnię już mamy, to teraz <laughs> agencję nieruchomości. No, to jeszcze za wcześnie, ale o tym opowiem, coś jeszcze będę miał a propos tych nieruchomości do powiedzenia. Pani na rogu handluje rybkami, na tyle świeżymi, że przed chwilą jej dwie uciekły tutaj i po drodze <laughs> zasuwały, szukając drogi ucieczki. O, baby, look, they are already clean. Just to fry and eat it.
Yes, you want it?
Will you eat it?
No.
O, ale to takie jak nasze, jeziorowe. Nice. No dobra, ale nie będziemy kupowali. Jedziemy. Przygody skuterowe, ciąg dalszy. Nie odpala.
Akumulator na 100%, bo jak włączam, zapala się ta lampka od silnika i ona gaśnie. Także jakbyśmy mieli dwa kable, twojego odpalić, nie mamy.
Wiesz co? No ale nie mamy. Możemy pospróbować w serwisie. Ale próbowałeś skopa i nic nie idzie? No dobra, no to podjadę i zobaczę tutaj, czy ten serwis obok jest otwarty.
A się zasapałem.
<laughs> Nie no, to jak nie idzie, to nie idzie, no to nie ma co, wiesz. No bo tam, no, ta kopka jest jednak właśnie na takie sytuacje, no.
No właśnie.
O, o, o.
O,
To może ja pokopię, a ty kręć gazem. Dobra, dawaj, ja pokopię teraz.
w ramach treningu.
O, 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 dajesz gaz, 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 gaz.
Tylko zalać.
Dobra. <laughs> Dawaj. To się musi udać.
Dobra.
Udało się Maćkowi odpalić z kopki, no ale tam pali się na czerwono lampka oleju, mryga silnik, nie jest za dobrze. Jedziemy do tego serwisu, który robił go. Popilotuję na wypadek, gdyby jednak skuter stanął. A wtedy lipa. Ja już jestem. Oni powolutku się toczą, ale się toczą. Zaraz założę kask. Dojeżdżają. Zobaczymy. <laughs>
Mayday, mayday. Can you check?
No i taka historia.
You know what? Because we cannot start with him. No, I.
Pan tradycyjnie ma rozgrzebaną jedną robotę, no ale drugiego to już żeście sami pisali. To jest akcja na fryzjerkę. Wchodzi nowa klientka, bierzemy ją, myjemy jej włosy i zostawiamy i wracamy do pierwszej. W ten sposób obie zostają u nas, nie uciekną. No pan będzie sprawdzał, co się dzieje. Jak dobrze. <laughs>
Jasne, ziomuś,
Jak go coś musiało przydziabać, że się tak rzucił.
co jest?
No to tutaj tego mojego bajka jeszcze przywiozę po wypożyczeniu.
A Natalia na herbatkę. Natalia na herbatkę.
Tak, właśnie. Natalia chyba pójdzie sobie tam do tego, nie wiem, skansenu rękodzieła na herbatę, kawę czy coś. Ale ja nie wiem, czy to ma sens, no.
Ostrożność, ostrożność.
Zostawiam Maćka, Natalię tutaj w serwisie. Jak będą potrzebowali mojej pomocy, to mają dzwonić. A ja wracam do domu, bo mam tam robotę. No proszę, ja wracam pod dom. I przyjechał Łukasz, już jest w domu. Dzisiaj wyjechał naprawdę wcześnie. No, około 6:40 rano patrzyłem, że już motoru nie było. Także trochę pojeździł. Ciekawe, jak mu się podobało, jak się sprawował motor. Mam nadzieję się o tym niedługo przekonać. Idę na górę. Przyjechaliśmy do przedszkola z lunchem. Przywieźliśmy lunch, pan od nas go wziął. Nie możemy wejść do środka. Pan go tylko przejął, pan go przejął i idzie zanieść. Tam dzieci akurat poszły już usiąść zjeść. Gdzie siedzą? Nie widzę ich. Pan poszedł tam do środka. A gdzie są dzieci? Idzie, idzie, idzie. Zniknął. O matko. No dobra, nieważne. Lunch dowieziony. Juny ma co jeść. Maciek z Natalią wrócili. Okazało się, że to była jakaś drobna pierdółka przy termostacie. Pan wymienił to za $1.25. She's there? Where? Nie wiem, czy jest szczęśliwa, czy nie.
On the table in the playground.
Dobra, dobra. Tu się chowa. Szpiegula. Też nie widzę. Gdzie ona siedzi? Chyba tyłem do nas. Can you see her? She's eating?
She sit down now.
She looks happy?
Yeah. You don't see?
Nie.
Okay. Let me see one time.
Gdzie ona ją widzi? Pojechaliśmy już do przedszkola, zatrzymaliśmy się tutaj w UR Cafe. A Tharong sobie coś zamówiła, też sobie coś zamówię. Usiądziemy, musimy zrobić listę rzeczy takie do takiego menu, które będziemy ustawiali w pokojach u nas.
Bye. Yo,
Gdzieś tutaj poszła Tharong. Ale nie widzę. A tutaj. Dobra. A trochę ryzykowne miejsce. Taka miejscowa, nie powiem niczego sobie. No to musimy teraz obgadać, co będzie na tym menu. Tylko kończąc, bo nie pamiętam, czy powiedziałem to, czy nie. Taka drobnostka od termostatu prawdopodobnie, $1,25 z wymianą i wszystko już działa tam u nich w motorze. Rozmawiałem też z Łukaszem. Łukasz mówi, że wszystko w porządku z naszym, chociaż miał problem z odpaleniem go w Angkor Wat. Ale ja i tak jeszcze raz oddam tego, jak już Łukasz zda, że się tak wyrażą, skuter, to go oddam jeszcze raz do serwisu, to już innego serwisu, tym razem tam, gdzie robił Maciek, i niech zrobią jeszcze raz mi przegląd tego motoru, bo nie mam poczucia, że tamten zrobił dobrze po prostu. No to siedzimy. Wespół w zespół razem z Tharong ustaliliśmy zawartość naszego 10-punktowego menu, które będzie znajdowało się w pokojach u nas w domu dla gości. Jak już będzie wydrukowane, gotowe, to wam oczywiście pokażemy, co tam się znajduje. Teraz zawożę właśnie Tharong do printing place, do miejsca, gdzie może wydrukować, do drukarni, o. I usiąść, opracować sobie ten temat. I ja później jadę na 14 obejrzeć dom. Teraz jeszcze o 12:30 Natalia i Maciek oglądają jakiś dom, ale nie zdążyłem już tam dojechać. Mam nadzieję zdążyć na ten o 14. Na razie sobie jedziemy spokojnie. Przyjechaliśmy do tego miejsca, w którym robiliśmy zdjęcia do przedszkola Juny. Tutaj również można wydrukować różne rzeczy. To nie jest taka drukarnia, drukarnia, ale miejsce, które po prostu posiada sprzęt, gdzie będziemy mogli zrobić to, co potrzebujemy. Ale nie ma, widzę, stanowiska takiego przy laptopie, jak przy komputerze. Na razie wszystko jest zajęte. No dobrze. Aż ziewam, przepraszam. Co to się dzieje w ogóle? Taki dzień, ciśnienie się zmienia chyba, no. Tharong zrobiła to menu w najprostszej możliwej formie. Po prostu czarne litery na białej kartce, które zostały to do zalaminowania i takie kartki po prostu będą w pokojach leżały. I tyle. I jak ktoś będzie, po prostu będzie już jasna i czytelna sytuacja. Pan jedzie, lihal, czyli te muszle na ostro robione w słońcu. Jak ktoś będzie miał ochotę skorzystać z jednej z możliwych tam usług, które są zaproponowane, no to po prostu się dopyta co i jak. Przynajmniej czarno na białym. Wiadomo, o co chodzi. A teraz
Hot.
Swimming pool?
Yeah.
No to zawożę Tharong na basen, a sam jadę spotkać się z Maćkiem i Natalią przy oglądaniu kolejnego domu. Zobaczcie, wiewiórki. Są zupełnie inne niż u nas, inne umaszczenie. Prawie czarne, chociaż nie do końca. I mają taką pręgę w poprzek. Jedna poleciała tam, na drzewo, a druga gdzieś tutaj. O właśnie, w jedną, w drugą, gdzie pojedzie? Nie widzę już jej. Spróbuję jeszcze tutaj z tej strony. Były dosłownie tuż obok mnie, no ale jak się zatrzymałem, to od razu uciekły. O, tam siedzi. Na tych przewodach, kablach. Jedna, a druga poleciała sobie gdzieś tam indziej. O, tu śmiga, śmiga, śmiga. Tam, kic, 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 kic i na słup. I na drugą stronę. Jak zasuwa. <laughs> Ale prawie jak nasze. Mega fajne. To ja druga, gdzie jesteś? No nic. A ja jestem dokładnie w tym obszarze, gdzie będziemy oglądali ten dom. Przyjechałem wcześniej. Zostawiłem Tharong na basenie, no i nie bardzo miałem co robić, więc sobie przyjechałem zobaczyć tutaj ten teren, ten obszar. No, ładnie, zielono, aczkolwiek troszkę, jak widać, zaniedbane. No nie wiem, który to tam dom jest, przyjechałem, zobaczyłem, nie wiem, nie umiem wytypować. Zobaczymy niedługo już. Na razie jadę sobie kupić wodę. Krążę sobie tutaj w okolicach tego domu, który mamy obejrzeć. Całkiem to wszystko ładnie wygląda. Tutaj jest fajne nabrzeże, taka cywilizowana. To jest ciąg dalszy tego Riverside, który leci przez centrum, tylko dość daleko już od centrum, no nie oszukujmy się. Daleko, po prostu daleko. I fajna rzecz, którą tutaj zaobserwowałem, zaraz wam ją pokażę, bo jedzie się tą drogą, swoją drogą, jak skręcimy w lewo na skrzyżowaniu, to dojedziemy do ogrodu botanicznego, w którym żeśmy byli kiedyś, jest odcinek z tego. No, ale chciałem wam pokazać to. Dojeżdżamy tutaj, jest mostek i tu się kończy cywilizowana część Riverside, czyli taka uregulowana. Mamy ten wąski mosteczek i po prawej stronie jeszcze jest wszystko elegancko. Bardzo ładny park, oświetlenie, tak, lampy te ładne. A tutaj już lipa, mostek, rzeka, a po tej stronie koniec, dzicz. Już zarośnięte, już jakbyśmy byli w zupełnie innym miejscu i tak wyglądające nabrzeże. Cywilizowana część Siem Reap i koniec cywilizacji. I zaczyna się już tak. Niezła akcja. Będę musiał kiedyś pojechać tam swoją drogą, bo takie miejsca są najfajniejsze. Cywilizowane oczywiście mają swoje zalety, ale to takie właśnie zakątki. Kompletna dzicz. Mega. Pojadę tam kiedyś sobie, zrobię wycieczkę. W tą stronę w ogóle nie ma chyba drogi.
Fajne. Jestem już na miejscu. Dość specyficzne, nie w moim stylu, powiem szczerze, rozwiązanie. Jest brama, która zamyka wjazd i za tą bramą na tym terenie jest kilka domów. Tam jest jeden, tu mamy drugi, tu jest kolejny. To jest jakby wewnętrzna droga. Tak to wygląda, bo tam są kolejne jakby <laughs> domy, które mają swoje działki, a to jest rzeczony temat, rzeczony obiekt, nieruchomość, którą przyjechaliśmy zobaczyć. To jest dom, który ogląda, proszę bardzo, Natalia i Maciek. Jak to wygląda? No wygląda to tak. Pokój. Jak to pokój? Łazienka. No jak to łazienka? Wysokie, z klimą. Salon w takim klasycznym khmerskim stylu, czyli niewygodne, ale bardzo ładne i solidne meble. Drugi pokój. I trzeci pokój. Trzy pokoje w układzie równoległym. Kuchnia.
No dobra, to jest
Kuchnia też khmerska i dodatkowo jeszcze łazienka.
prysznic, kuchnia, proszę pana.
I proszę bardzo, możemy wyjść sobie jeszcze z tyłu. I małe zapleczko, ale to takie zaplecze, no tutaj troszkę zaniedbane, ale prawda, trudno powiedzieć do kogo należące, bo to wszystko taki miszmasz, nie wiadomo co do kogo należy.
No właśnie taki...
Taki nie...
Jak będziesz wchodzić, to będziesz wiedział później, jak cię psy obszczekają, to...
Tak, dokładnie, to od razu trzeba swojego psa mieć, żeby on już ustalił teren. W ogóle dom sam sobie ładny, tylko no tak jak mówię, to współdzielenie podwórek to mnie tak średnio pasuje. Ale dom całkiem ładny. Ile on?
Dom jest. Ten kosztuje bodajże 350, tak Natalia? 350?
350 dolarów.
350 dolarów na miesiąc.
To też to są przyzwoite pieniądze, no to powiedzmy sobie szczerze, coś za coś. No. No tak sobie, tak bym powiedział ten teren, ale dom, czemu nie? Coś takiego możecie mieć jakieś 8 minut od centrum za 350 dolków. A tutaj pani, zobaczcie, co ma jeszcze. Pomidorki ma. Koktajlowe rosną. Wow, wow. Jedziemy teraz na spotkanie z naszym agentem nieruchomości, który wyszukiwał już dla Shazzy domu, dla nas, dla Pawła i Kasi, a teraz szuka dla Maćka i Natalii. Jeszcze kawałeczek mamy, parę minut dosłownie i będziemy na miejscu. Nie wiem, co tam przygotował, powiedział, że ma trzy domy do zobaczenia. Natalia też coś, o proszę, już ruszyli, a ja tak sobie stoję. Dobrze, to jedziemy. <laughs> Są już.
Jesteśmy, wreszcie dotarliśmy do miejsca, gdzie planowaliśmy.
Udało się.
Tuesday, Tuesday.
Tutaj, tutaj.
To jest ta lokalizacja. No proszę, proszę. Jakim wachlarzem pawim nas wita. Kawałek zieleni jest. Tutaj jest wymurowany, wycementowany. Nie, to jest piasek. To jest piasek normalny. To mógł być kiedyś basen nawet, tak patrzę, że jakieś wyprowadzenie wody było. Teraz zasypane piaskiem. Tutaj na oczko wodne.
They going to replace all the tire inside also.
Aha, okej. A tak, to był basen. That was swimming pool for sure. Mówię po angielsku. No zobaczcie. Pyk i do wody. No ale był, nie jest. A co było, a nie jest?
To replace all.
A, że to będzie wymienione.
Cała podłoga ma być tu zmieniona. Oj, wysoko jest, fajnie. No całkiem, całkiem. Pomijając jakby fakt rozwiązania, przeprowadzania elektryczności, to będzie. So when the house will be available after all this?
Around one month.
To będzie dopiero za miesiąc dostępne po.
Maybe 2 or 3 weeks, I think. Okay.
Czyli one month, I think. <laughs> We have to be like prepared. No i mamy pokój, no, całkiem, całkiem duży. Tylko ta podłoga chodzi. Łazienka. O matko, jaka wielka łazienka. Nawet fajna. To jest kawał łaźni, to nie jest łazienka. O, to super. Jezus Maria. Boże kochany, to się rusza wszystko. Boże, ja stąd wychodzę. Strach tu chodzić, dopóki nie zrobią. No a jak zrobią, to dopiero za miesiąc będzie gotowe. No to tu chyba pan nie otworzył, ale to dobra. Nie może znać. Dobrze, to nic. Ja tam już widziałem, co miałem zobaczyć.
Oh, okay. អរគុណអ៊ំ
Tam jeszcze jest kawałek terenu. No i nie jest źle.
Malowane. Tutaj można zrobić sobie oczko wodne.
Zaparkował <laughs> za blisko, tam było ognisko, paliło się i straszny gorąc. Teraz przestawia.
Tutaj można zrobić sobie oczko.
Ale Jezu, jak nagrzane.
Rybki puścić. Znam sąsiada, to ma takie oczko.
No proszę. Całkiem fajny koncept. Niczego sobie, niczego sobie. Kwestia teraz tylko, ile kosztuje. Jesteśmy w kolejnej lokalizacji. Poloń!
Huh?
Poloń!
Poland.
Ba!
Oh, near Czechoslovakia.
<laughs> Yes!
Yes, yes, yes.
On the south of Poland, Czech and Slovakia.
I ever study about the history of Poland.
Yeah. Oh, really?
Yes, when I was a student.
Amazing. Not a lot of Khmer knows. Okay, not a lot of people knows about the Poland anything in here.
Yeah.
Oto ten dom, który przyjechaliśmy zobaczyć. No, kawałek ma takiego terenu. Oj, z takim dodatkowym domkiem. Wow.
No to wygląda całkiem fajnie. Ja sobie pozwolę tu pójść od razu. Bo mnie to ciekawe zawsze takie ekstra dodatki. Co tutaj jest? To jest kuchnia zewnętrzna? Taki stoliczek. Zdejmuję buty, żeby nie naświnić. No tak. Można tu pogotować sobie. Taka kuchnia letnia. Tu jest jeszcze tył.
Co tutaj jest?
Mega, mega fajna sprawa pod waszym kątem. To.
No właśnie, dodatkowy ten, gospodarczy dom.
Teraz idziemy zobaczyć dom. Sam dom w środku.
សួស្តីជំរាប
No i jest. Tam jest piętro, a tu jest parter. O, ale jaka wielka chata. I fajny układ. Duża szafa, ale nie widzę łazienki. A jest łazienka. Wystarczyło po prostu wsadzić głowę głębiej. No fajne. Z ogrzewaniem wody.
Pomieszczenie mamy pierwszą sypialnię.
Łazienka z ogrzewaniem wody jest. Łazienki z ogrzewaniem wody.
Jest, no właśnie ten.
Właśnie Marcin zauważył, że jest ogrzewanie wody.
Proszę bardzo.
Rzadkość w Azji. W sumie jestem poczekaj.
Wielkie szafy, olbrzymia przestrzeń na garderobę.
Każda pani jest.
Sad.
That
Sad, sad. Tom.
Tom, this like a bus for the guests.
Tak jest, łazienka dla gości. No i tutaj kuchnia znowuż taka. Tam jest ta na zewnątrz jedna, a tu jest druga, nieduża kuchenka. No ale taka, sam raz dla małej rodziny. I coś jest jeszcze po schodach na górę.
Upstairs, go upstairs.
Ok, thank you. Idziemy na górę. Co tam się znajduje? Fajne te rzeźby tutaj. Zobaczmy.
Okay, please come to go upstairs.
Wow! Ależ przestrzeń. Ja, super. Tutaj jest baniak z wodą. I widok dookoła, praktycznie dom można przejść. Mango. O, jakie wielkie mango rosną.
Can enjoy drink evening time.
Wielki taras.
Haha, exactly.
Yes, with the beautiful garden at the front.
<laughs> Tutaj jest ta część ogrodu ich, ale tutaj jakiś śmieszny. Ten ma normalnie ogród na dachu. Trawnik i taka ma. Ciekawe, co tam jest swoją drogą. No fajna rzecz, fajna sprawa. I stop! <laughs> W tym miejscu przerywam dzisiejszy odcinek. Jest już dość wystarczająco długi, ale materiał jest nagrany na jeszcze troszkę.
Byliśmy w jeszcze jednym domu. Zobaczyliśmy trzeci dom, a pośrednicy nieruchomości lubią robić takie niespodzianki, że na ostatni dom zostawiają perełkę. Czy ta rzeczywiście była perełką i czy skradła serca Natalii i Macieja? O tym dowiecie się jutro, jak również o tym, gdzie nas przez przypadek rzuciło, co żeśmy zobaczyli i co zaparło mi dech w piersiach. Rzeczy, o których no, istnieniu może, że nie wiedziałem, to mocne słowo, ale że są tak na wyciągnięcie ręki, to mnie zaskoczyło. Jutro dużo będzie się działo. Jeszcze trochę z dnia dzisiejszego i sporo z dnia kolejnego. Zatem zapraszam Was bardzo serdecznie na jutro. Kolejny odcinek 7 rano czasu polskiego. A dzisiaj pięknie dziękuję za Waszą obecność, za oglądanie, za lajki, komentarze, no i za Wasze subskrypcje. Pięknie Wam dziękujemy. Wspaniałego dnia dla Was. Trzymajcie się. Do zobaczenia jutro. Cześć.